Najważniejsze w tym aucie jest to, że jest to jedna z najrzadszych wersji Rama czwartej generacji, czyli Limited. Więc jeżeli ja miałbym kupić sobie Rama, to właśnie w tej wersji. Co my tu mamy znowu? Ram tysiąc pięćset, czwarty gen, dwa tysiące szesnasty rok w wersji wyposażenia Limited.
Limited.
Wbrew pozorom nie jest ona jakaś limitowana, bo jakby była limitowana, no to po prostu w pewnym momencie przestaliby go produkować. De facto już przestali, no ale dobra, następną generację robią. W ten sposób może być limitowana. No ale jakby tak patrzeć po aukcjach, jak sobie licytujemy te samochody, jak klienci chcą te samochody kupować, no to limitedów jest na aukcjach powiedzmy dwadzieścia procent, a równej wersji wyposażenia, czyli Longhorn, jest około osiemdziesiąt procent.
No tak.
Longhorn jest jasny, limited jest ciemny.
Tak.
Tak by to można było rzec, nie?
Znaczy chodzi o wnętrze.
Chodzi o wnętrze, chodzi o wnętrze, tak. We wnętrzu limited ma inne inkrustacje, no i jest praktycznie cały czarny, nie? A limited jest cały, cały i ma roletkę, tak.
I ma roletkę. Pokażemy ją.
Ma roletkę, taką fajną, no.
Bartek.
Dobra, yy, czym się różnił limited z przodu? No grillem, nie?
Znaczy nie tak do końca, bo później sporty też to miały, nie? Już zmieniali ten grill, ale taki pierwszy taki rzut, tu akurat sobie klient zażyczył, żeby było, był grill, bo oryginalnie posiada, ta wersja posiada chromowany całkowicie grill, a tu sobie zażyczył, żeby był częściowo czarny i akurat przyznajemy mu rację, bo bardzo dobrze to wygląda.
Tak, później sporty też to miały. I całkiem dobrze to wygląda. No, jakoś tak się świeżo.
Zmienił sobie też klient lampy.
Tak. I co tu jeszcze można by powiedzieć, że to jest wysoka wersja wyposażenia.
Parktroniki przód.
Parktroniki przód. To jest bardzo, bardzo nieoczywista rzecz. Na przykład w Challengerach czy Chargerach nigdy nie było nawet w opcji parktroników z przodu.
Mhm. No i tym właśnie też się różni, że z boku od każdego limiteda można poznać po listwach.
No listwy chromowane takie z napisem Limited.
Te chromowane dodatkowe listwy. Tu akurat jeszcze jednej takiej małej brakuje, ale jej po prostu nie było, żeśmy nie zdobyli.
Tak.
Z tamtej strony jest, jest no, ciężka rzecz akurat.
Ciężka rzecz.
I standardowe, znaczy niestandardowe, felgi do, do, też do modelu, też łatwo poznać właśnie do.
Felgi. Felgi. Fajne, piękne po regeneracji.
Tak.
Yy, więc dobrze to wygląda na nowych oponach w ogóle.
Wszystko sobie klient, właśnie nie żałował sobie klient.
Yy, także nie żałował sobie na ten samochód.
To
Na pewno samochód był w ogóle kupiony bardzo tanio. Strasznie tanio, yy, bo on był kupiony bodajże za niecałe siedem tysięcy dolarów. Yy, jak za Limiteda super.
jak za Limiteda,
Naprawdę super. I ma to auto przebiegu około dwieście czterdzieści tysięcy kilometrów, czyli jak na dwa tysiące szesnasty rok, okej.
ale był bardzo mało uszkodzony.
Ale był mało uszkodzony.
Właśnie o to chodzi.
I w ogóle, co ja bym jeszcze musiał powiedzieć, nie? To jest chyba jeden z najżwawszych ramów, jakim ja jeździłem u nas.
No jeszcze nie jeździłem, więc tego nie mogę stwierdzić, ale...
On zajebiście jedzie.
Nie, ładnie się zbiera.
Zajebiście jeździ właśnie.
No. Ładnie się, ładnie się zbiera.
On naprawdę dobrze jedzie, to jest jeden naprawdę ze żwawszych ramów, jakim ja jeździłem, nie?
No i popatrz.
I jest ten przebieg, a jeszcze nie ma cykających kolektorów.
A to już pewnie były robione, bo to jest niemożliwe.
Już pewnie było robione, no.
To już niemożliwe, żeby nie było. Ale właśnie fajnie, że i pneumatyka działa, wszystko działa i zawieszenia bardzo ładnie działają.
Tak, wszystko działa zajebiście.
To, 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 to.
To jest właśnie super. No.
To akurat, no i zresztą nie tylko te listwy, bo teraz zapomnieliśmy, tak samo te listwy odróżniają właśnie to, że jest to limited. Chromowane klamki zdarzają się i w S L T, i w różnych, kurczę, czy cokolwiek.
I w Laramie.
W Bighornach też są te chromowane, czy coś.
Tak.
Klamki to tam, ale że jest keles. No i oczywiście listwa górna, listwa dolna. To już tak, jeżeli chodzi o bok.
Mhm.
Przód tak samo łatwo rozpoznać, że to jest limited.
Tak. To jest fajna rzecz.
No i właśnie, kurczę, z tyłu ta su-, ale to nie, nie, to jest standardowo.
Tyle lampy są takie.
Laramie to samo posiada, ale nawet to samo to, że limited posiada tą swoją ładną listwę.
No ja się nie znam, no.
To tylko limitedy to mają, nie?
Tak.
Bo żaden Longhorn tego nie ma. Bo Longhorn tylko ma te znaczki takie półokrągłe, a właśnie limited ma tą ładną listwę.
Tak. Mhm.
I to jedyne, co z tyłu go różni, że to jest limited.
Jedyna rzecz, która z tyłu ten samochód bardzo szpeci, to są te cholerne chlapacze.
Wow!
Mamy nakaz od klienta, żeby je zdjąć i zrobimy to teraz.
Jak żeśmy powiedzieli, na, na chlapacze idą na śmietnik, ja odkręcam, Kuba wyrzuca. I do tego to się tylko nadaje.
Kręcimy dzisiaj dla Was kolejne materiały na YouTube, ale na co dzień zajmujemy się importem samochodów z U S A i Kanady. Także jeżeli chcecie spełnić swoje motoryzacyjne marzenie, zapraszamy do kontaktu.
Paka.
No ale właśnie ma siłownik odpadania.
Ma siłownik właśnie, to jest też nieoczywista rzecz.
Ale to jest dodatek, to ktoś sobie musiał tam...
Bardzo dobry dodatek przede wszystkim, nie?
Bardzo dobry, bo z reguły ta klapa jak się otworzy i puści, to jest tylko jeb, a tutaj tego jeb nie ma, tylko sobie powolutku schodzi.
Mhm. Tak.
Bardzo ładnie.
Ktoś mógłby się zapytać, dlaczego koło zapasowe jest tutaj.
Koło zapasowe jest tutaj, bo jest przygotowane.
Ano dlatego, że tu jest cyk, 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 zbiorniczek sto trzy litry,
Korek wstydu, jak to mówią, ale dla nas to nie jest korek wstydu.
ale schowany. Wysokiej klasy sprzęt, mianowicie wlew firmy Tomasetto, polecamy bardzo.
Bardzo fajne auto. Jak za taki pieniądz, nie, bo w ogóle o pieniądzach nie było mówione.
To jest taki o pieniądze żeśmy nie rozmawiali. Ten samochód zmieścił się w budżecie około stu tysięcy złotych. Limited szesnastego roku. Gdzie za takiego trzeba położyć w Polsce już ponad sto trzydzieści.
No i podejrzewam, że jak zrobi to wnętrze czy coś, to nawet koło stu pięćdziesięciu może spokojnie, podejrzewam właśnie przy tym, przy tej wersji wyposażeniowej.
No, no. Tak.
Więc zarobek jest zacny, nawet gdy
Tak, a generalnie taki statystyczny RAM. On był kupiony, mówię, bardzo tanio, bo poniżej siedmiu tysięcy, ale taki normalny limited, taki dobrze uszkodzony, fajny, z w miarę małym przebiegiem, yy, koło dziesięciu do jedenastu tysięcy dolarów na aukcji trzeba mieć. Czyli około stu dziesięciu do stu piętnastu tysięcy złotych trzeba byłoby mieć na taki samochód, żeby sobie taki sprawić z bezpośrednio ze Stanów. No i przebitka jest mimo wszystko, nie? Zacznijmy od testu siadania za samym sobą. Ale zanim wsiądziemy, no to zobaczcie tutaj te skórzane wykończenie. Tutaj z tymi limitedowskimi typowymi przeszyciami i typowym limitedowskim drewnem. Nie wiem, czy prawdziwym, czy z wtryskarki, ale całkiem fajnie to wygląda. Ta rączka nawet tutaj w limitedach jest obszyta, nie?
całkiem fajny. O, przyda.
No i co? No i siedzę sobie tutaj za samym sobą. Ja nim tu przyjechałem, no i jest super. Ja bym tutaj mógł jeździć jak głupi.
Ale to ponoć jest prawdziwa skóra, to nie jest kurczę, no właśnie, bo tam zawsze jest taka, mamy nawet to logo ma, na, na biurku właśnie z Limiteda, że zawsze są, no to, b, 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 to pokażemy, to akurat pokażemy.
Skóra jest ponoć prawdziwa, tak. Ma pan, ma pan nawet na biurku. Tak, real leather tam jest i Limited jeszcze ma fajne te takie, te sakiewki, no.
Sakwy jakby.
No i siedzę sobie na kanapie grzanej.
Grzanej.
Grzanej kanapie sobie siedzę. No i miejsca nad głową mam całkiem sporo. Tutaj mi muzyczka leci z głośnika systemu audio firmy Alpine, który bardzo dobrze ogarnia. Tutaj sobie rozkładamy taką podłogę
I mamy prostą podłogę.
i mamy podłogę prostą. Dobra, to sadzam moje skromne cielsko do samochodu. Zajmuje miejsce w kabinie Rama tysiąc pięćset w wersji Limited. No i co by tu można od razu powiedzieć? Pierwsze co, spojrzymy sobie tutaj, rzuca nam się w oczy wielki napis Limited, który jest wielkości podłokietników w normalnym europejskim samochodzie. Co jest? Roletka. Roletka. Patrzcie, ona się zasuwa, odsuwa, zasuwa, odsuwa i mało tego, można ją jeszcze zasunąć i w ogóle coś w ogóle rozpier... totalny. Można ją jeszcze odsunąć raz. I możecie tak robić nieskończoną ilość razy. Nie? To jest zajebiste w tej roletce. No i te fotele tutaj, to jest taka fajna skóra w ogóle, jak na Amerykę.
I dobrze się siedzi.
Bo się dobrze siedzi, dupa się nie ślizga.
Właśnie o to chodzi, że dupa się nie ślizga.
Tak, fotele są grzane i wentylowane.
Znaczy z przodu, bo z tyłu są tylko grzane.
Z tyłu są tylko grzane. W piątej generacji mogły być też z tyłu wentylowane, ale w czwartym genie to jest praktycznie full opcja, jaka tylko może być. Mamy tutaj szyber.
Czarne w ogóle właśnie Limited też się tym różni, że ma całe wnętrze, kurczę, czarne.
Tak, że ma całe wnętrze czarne. Nie mogło to być panoramy w ogóle w czwartej generacji.
Podsufitka, słupki. Nie było.
Nie było, był tylko normalny szyberdach. Tutaj wszystkie te przyciski są yy, praktycznie zapełnione od pneumatyki, pogrzanie, wentylowanie foteli, kierownicy, wyłączniki, włączniki parktroników przód, tył, tryb holowania, wyłączenie kontroli trakcji, a ten przycisk, choćby nie wiem jaka wersja zawsze była wyposażona mocno, no to ten przycisk zawsze był pusty. Niestety fejkowy. To jest auto do długiego posiadania, tym można naprawdę długo jeździć. Silniki są wieczne i świetnie się sprawują i są bardzo proste w eksploatacji i świetnie znoszą gaz i w ogóle cały czas to trzeba powtarzać, żeby ludzie byli ciągle świadomi tego, że te samochody naprawdę się nadają. Radio skonwertowano już pod nasze fale, po polsku. Całkiem fajnie to działa jak na dwa tysiące szesnasty rok. Czy klimatyzacji, czy nawigacji, czy telefonu, czy jakiejś aplikacji, wyłączenie, włączanie lustra, dimera. No praktycznie wszystko, co mogliśmy sobie wtedy wymarzyć. I co jest jeszcze fajne w tych samochodach amerykańskich, jeszcze nie powiedziałem tego w żadnym odcinku. Praktycznie każdy nowy samochód już ma tak, że mm, wszystko jest sterowane z panelu, z dotyku. A tutaj jeszcze są fizyczne przyciski od klimy, fizyczne pokrętła. Także można to zrobić jednym praktycznie ruchem, a nie trzeba się przekopywać przez milion, milion opcji, żeby sobie nastawić temperaturę na jeden stopień mniej. I to jest na przykład super.
No i to też jest fajna rzecz w ogóle przy tych samochodach, które mają podgrzewane tyłki, chociaż nawet z przodu i kierownicę, że przy pięciu stopniach, bo z reguły jest tak już standardowo wgrane, że jak jest pięć stopni na zewnątrz, automatycznie włącza się kierownica i grzanie pup.
To się automatycznie włącza.
To jest fajna sprawa, że nie trzeba o tym myśleć, tylko się jedzie i się czuje ten błogie, to błogie ciepło. Ha.
Dokładnie. Ta drewniana kierownica w ogóle, mm, ona jest mega wygodna. Ja lubię drewniane kierownice bardzo i w ogóle takie z tworzyw, które się ślizgają. Limited ma inne zegary niż standardowy RAM. Mają srebrne obwódki i srebrne tarcze. No i tutaj mają napis Limited, tak żeby kierowca też wiedział, czym jedzie. No i z opcji napędów, no to skrzynia wiadomo osiem H P Z F, świetna skrzynia, mówiliśmy o tym już nie raz. Opcja cztery W D Auto, której akurat nie za bardzo polecamy używać, ze względu na to, że obudowy skrzyń biegów się łamią, ze względu na to, że są przenoszone duże przeciążenia przy tym, jak się ten napęd załącza zero-jedynkowo. Więc to jest całkiem średnie i w tym przypadku nie super.
Wracając do tych napędów, nie? To nie wiem, czy tam, no akurat ja to używałem, może bez wiedzy, czy z wiedzą, zawsze miałem włączone, ale jak nie było auto, cztery na cztery normalnie się poruszałem, jak już było śliskawo, tak jak na przykład dzisiaj.
No.
Popadało, włączony stały napęd cztery na cztery, jeździłem, nic mi się nigdy nie stało, tak samo z automatem.
Wypowiedzcie się w ogóle, widzowie nasi kochani.
Ale właśnie, właśnie o to chodzi, że, że są różne takie krytyczne. Ja Rama użytkuję od dwa tysiące ósmego roku, czy to była trzecia generacja, później była czwarta generacja. Popadało, od razu było cztery na cztery włączone i jeździłem całą zimę, czy tam nawet jesień, później nawet tą początkową wiosnę, czy coś i nigdy nic takiego rzeczy, takiej rzeczy, może nie kopałem tego, może, ale też używałem auta też i w terenie, bo trzecią generacją mocno u, u ten upalałem nawet w terenie i też się nigdy nic mi nie stało. Nic nie pourywałem, nic, żadne półośki, żaden most mi się nie posypał, żadna skrzynia mi nie pękła. I to z takiego mojego doświadczenia. A tutaj yy, zaczynam słuchać, że robiłem to bardzo niepoprawnie. Bardzo, ale to bardzo niepoprawnie. Może miałem farta, że nic mi się nie stało.
No i dlatego wypowiedzcie się, widzowie, użytkownicy ramów, jakie macie doświadczenie z używaniem napędu cztery na cztery w ramie, bo to jest całkiem ciekawa opcja. Ja bazuję osobiście na opiniach z różnych grup na Facebooku, z opinii w internecie po prostu, bo za dużo się na rama, ramami jeszcze nie najeździłem, a Tomek użytkuje rama dwa tysiące ósmego roku i nigdy mu się nic nie stało.
Ja nie czytam, ja nie słucham. No właśnie.
Dlatego wypowiedzcie się, jakie macie opinie, bo może my się mylimy, a tego nie wiemy.
I dlatego...
To co, przejdziemy pogadać o silniku, ale zanim to zrobimy, zobaczcie, kurwa, tę roletkę. Ja dole! Macie to w Polsce? To jest silnik, to jest bardzo dobre miejsce na silnik w ogóle. Silnik pięć siedem o mocy czterysta jeden koni mechanicznych. Chociaż mam wrażenie, że więcej.
Ale są faktycznie ramy. Jedne jeżdżą tak, drugie jeżdżą tak, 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 tak.
Jedne jeżdżą lepiej, drugie gorzej.
I...
Tak jak im się poskłada, tak będzie. Jak w Polonezach kiedyś było.
No ale czuć tą różnicę właśnie o to chodzi, że ta skrzynia inaczej pracuje, te silniki inaczej, no, to, to tak jakby, kurczę, ale to różnica nawet i pięćdziesięciu koni takie nieraz są takie, takie odczucia.
Mhm. Mhm. No czasami tak jest, jak się hamuje te ramy, to tak jest właśnie, nie?
No.
Zamykamy.
I cieszmy się tymi silnikami, póki jeszcze są, bo to już
Cieszmy się. Cieszmy się, bo już wyszła nowa generacja rama.
dokładnie.
Po, porażka.
Już wyszła nowa, ale ja wam powiem, Tomek się nie ekscytuje za bardzo, ale kurde, mi się podoba nowa generacja Rama.
Już tych silników kuwa nie będzie, no. Aj, tobie się podoba, bo jest zakuty silnik, już, już się podniecasz.
Tak, bo jest fabrycznie zakuty trzylitrowy biturbo silnik i można z tego krzesać konie.
No, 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 no.
I to jest zajebiste.
Tak, krzesać konie, a później, kurde, przy dwudziestu trzydziestu tysiącach silników będzie brak.
A później krzesać pieniążki na remont.
O, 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 i to jest właśnie najlepsze.
<laughs> To jest super.